Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony V V jeden dziewięć dziewięć siedem. Witam was w kolejnym odcinku z gry Viking Battle for Asgard. W tym odcinku, jak mówiłem, pójdziemy sobie zawalczyć. Więc już ściśniem muśniem. O, widzicie? Już nie jesteśmy w swoim. Już pada deszcz. Jesteśmy na swoim. Jej, słonecko. Wychodzimy. Wchodzimy. Wchodzimy. Jej. A to tak ponuro. Dobra. A więc tak. Idziemy odbić gospodarstwo. A! Jak Skarin wyciąga broń, oznacza, to oznacza, że coś jest nie tak. Gdy Skarin wyciąga broń. Albo gdy kłóca, to też znaczy, że coś jest nie tak. Bo gdy kłóca, to to oznacza, że jakiś wróg jest w pobliżu. Ja oczywiście na YOLO pójdę sobie bokiem. Nie mam jeszcze cichego zabójstwa, to boli.
Even those that till the soil are not free from the ravages of war. Hilltop Farm once helped provide sustenance for Brighthelm. Now it has been taken by Hell's Legion and nourishes Hell's dark army. You must liberate Hilltop Skarin, for hungry bellies do not make for good warriors.
Się nie wolno pchać na pierwszą linię. Można bardzo łatwo stracić życie. Zdążyłem się już przekonać. <laughs> Zaufajcie mi. Wbicie się w, w sam środek obozu. No. I skrzyneczki dwieście jedenaście złota. Szybka eliminacja pozwala nam z cichego trybu doskoczyć do przeciwnika, go zabijając. To jest wykończenie, za które dostajemy trzy takie kuleczki.
Wykończenie. Come on, kuleczki. Teraz blok. Y, odskok. Yeah. Dup mu go w pół. Tutaj fajne kombinacje ze ciosów, tylko że nie mam jeszcze skilli w tego tanych. O, ciche zabicie, ciche zabicie, ciche zabicie. Jeb! Fuck. Jolo! No pierdzielamy. Zresztą. Jolo! Widzicie, podpalamy. No pierdzielać. I ładnie nam się ten miecz świeci. Tak płonie. Oczywiście jak lód to jest taki zamrożony, jak jest elektryczny czy jest taki pio, pio, piorun. Y. Cios. I tup, tup. Ładnie. Kości latające. Urenka. Tam widzimy jeszcze... O, skradamy się. Skradaj się, sk-, sk-, Skyrimie. Jeb mu w plecy. Dobra. Jak widzicie, mogliśmy już wyczyścić wszystkich. O, chociaż nie wszystkich. Siemano. Łach, łach, łach. Co się bardzo opłaca robić? Podejść najlepiej do nich i jak najszybciej uwolnić. To oni wyciągają swoje miecze, wybiegają i zaczynają wszystkich atakować. Tylko ja chciałem wam pokazać mechanikę walki i już. Teraz stąd możemy iść od razu podbijać ruiny, wąwozy. Na wąwóz oczywiście byśmy nie wygrali, ale okej. Ale w gospodarstwie mamy kościka.
Do not heed the words of others. Skarren, I have known you since you were a boy, and I do not think you're possessed. I am sorry for the loss of your father. He was a good man, and one who could tell a tale as skillfully as he could swing that sword or blow that battle horn of his. I am sorry, lad. I know that the loss of that horn is a sorrowful subject for you. Now you've freed us, and thank Freya for that, we can start production again. Uh, but I do not think Osgood in Brighthelm will stock our goods until we deliver what we already promised. But alas, the cart carrying those was ambushed on the way to his shop, and I dare not leave the farm to find it. Perhaps you could go. If you find the goods, please bring them straight to Osgood. Ask him.
No. Teraz on nam każe pójść. Czekajcie, tu. Tam sobie od razu pójdziemy.
Odcinki przeczuwam, że nie będą takie jak po pół godziny, tylko takie dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć max. Oczywiście stąd możemy skoczyć. Ale nie będę skakać na pysk. Bośmy stracili większość hapca. Mogę sobie stąd hapsnąć. Bo tu są oczywiście przeciwnicy, na których się można wbić od razu. Co mnie tam? Blok. Combo, dół. Dobra, łucznikiem, łucznikiem się zajmę teraz. Ci zaraz piznę. Blok. No. Blok. Jep, jep, jep. Boom. Prze... Przedźganie na wylot. No co, no co? No, come on. No chodź. Unik. Jeb, jebnięcie. Przecięcie. No dawaj. Sparka ci. No. Coś tam jeszcze? Dobra, oni o mnie nie chcą słyszeć, dobra. Tak, wiem. Ale tam jest ten. Tu mamy skrzynię. Zgubiony ładunek. Napierdzielamy. Ups. Unik. Bum. A wy daliście się tak łatwo złapać. Oj, panowie, panowie. Co byście beze mnie zrobili? Jest tak zacnego wikinga. Dobra. Widzicie, tu już jest na niebiesko, czyli znaczy, że tu nie mamy misji. Tu mamy na czerwono. Mamy oddać ten towar. Teraz co zrobimy? Bo jedna rzecz naprawdę mi się przyda bardzo. Tam jest obóz później. Tu gdzieś był jeden typek. Widzicie, oni już od razu atakują. Oj, rączka i główka. Gdzieś był drugi typek chyba. Gdzieś. Nie, tak, nie. Tu. Bum! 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 Po główce. Tu gdzieś była taka jedna rzecz, która by mnie się na pewno przydała na początek. Ta rzecz była tu.
Gwaza. To już na pewno mi się przyda na początek. Czy tu będzie dużo pieniążków, tylko że a znowu już później skille kosztują po osiemset przykładowo. Znaczy nie na, chyba na tej wyspie. Ja byłem już przy skillach, ale to był taki faścik, szybki, sprawdzenie wszystkiego. Jak tam śmiga gra, co tam ten, co tu robić. Ciekawe, czy mamy jakąś beczułkę może. O, ziomuś.
Ah, I...
Nie mam. Czekajcie, gdzie był ten kupiec? Kupiec był tam u góry. Bo kowal był na dole, kupiec był u góry. Czekajcie, mikrofon sobie poprawię. No i tak w zasadzie za niedługo, no, znaczy, no nie za niedługo aż tak. Będę mieć nowy mikrofon.
My goods! Ah, if the farm has started production again, I'll happily stock their wares. I'd be a fool not to, with demand so high. If you're feeling in a fighting mood, Skarin, you should venture to the quarry and look for Quarrymaster Kell. I hear they've been having trouble down there. Uh, one last thing. I was drinking with Bryn, the farmhand, last night, and he told me he'd seen a unique-looking battle horn on the belt of the Legion commander who invaded Hilltop. From his description, it could only be your father's. Bryn helped him engrave it. He'd know it anywhere. This commander is stationed to the north, but be vigilant. He will not be alone. Find that horn, and it will allow you to summon your allies to battle. Of course, if you have no use for it, I could always take it off your hands for a re-
A więc tak, mamy tu toporki do rzucania, którymi, które bym sobie kupił, bo za trafienie na Steamie oczywiście, na trafienie, za zabicie ośmiu gości tym toporkiem mamy osiągnięcie. Tu się healujemy właśnie mm, potkiem na złych terenach, bo na dobrych się autoregen, a na złych ten. Tu daje chyba posiłek, daje więcej. Poziom zdrowia, mm, nie teraz. Nam by się mapy przydały. Na przykład mapa położenia worków złota to na pewno.
If you have skill enough to venture into the wilderness, Skarin, then you can coax Midgard into giving up her hidden treasures.
Mapa położenia urn. Skrzynek.
I have marked the area on your map, but be warned, such rewards are not easily come by, especially not in these dark times.
Nie, jeszcze nie. Widzicie? I teraz mamy takie coś żółte.
Of course, if you do unearth anything, then be sure to spend it in my shop.
No. Uuu. Mm. Chucheł, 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 chucheł. Uuu.
I dzięki temu możemy sobie tak biegać i zdobywać. A, róg bitewny to mamy, jak będziemy chcieli lecieć na to miasto. Klikamy sobie A. Wszyscy, wik-, znaczy większość wikingów stawia się w bramie. Wybiegają, wszyscy biegną do boju. Nagle się szeregujemy przed bramą miasta. Jest nagle atak. Oczywiście jak użyjemy naszej umiejętności, na przykład B, to zadziała nie tylko na nas. Działa na wszystkich sojuszników stojących obok nas. Tylko. B to jest stun, X to jest atak obszarowy, Y to jest elektryczność na jednego. Oczywiście. Wybierzemy wtedy X-a. A czym? X-a nie X-a. X by bardziej się zdał, ponieważ nasi są tacy jakby nieśmiertelni. Bo tak, po pierwsze ich jest mało. Znaczy naszych jest sporo, a tamtych jest mało. Więc na upartego solo byśmy sobie poradzili. Gdzie teraz pójdziemy? Pójdziemy po pradawne runy. Mamy trzynaście minut nagrania, więc zrobimy to, to... No dobra. Jump! Wspinaj się. Skarinie. Wtedy zostawiłem sobie trochę złota. Chyba błąd zrobiłem, że te mapy kupiłem troszeczkę. Coś tu będzie coś po lewej. To, to, to pamiętam. No, hopsaj tu. Hopsaj. No. On automatycznie na to wchodzi. Boom, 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 boom. Boom. No tak, come on. I... Boom. Ale my mamy full tego od naszego range'a. Czyli to chyba działa wtedy mocniej i działa na pewno dłużej. Dużo dłużej. To będzie taki jeden manewreczek. O. Out. Dobra, lecimy tu. Love ziemia! Bo myślałem, że się przytulę do ziemi. Będzie tu, o, nasza beczułka warta dwieście dwadzieścia sztuk złota. Lub. Ten woreczek jest chyba u góry. A tu mamy coś, co jest fajne.
Who draws me away from the tables of Valhalla?
Zemsta. Powiem wam, zemsta jest piękna. Zadajemy większe obrażenia, ale za to jesteśmy bardziej podatni na obrażenia, czyli dostajemy je mocniejsze. Co mnie nie pociesza. E, Wola Odyna, e, Młot Tora są fajnymi skillami. Znaczy, nie wiem, Wola Odyna to jest fajny skill, bo go znam. Młot Tora nie... Nie wiem, który to był który.
Ale wiem, że to musimy mieć. I akurat nam nas stać. No więc tak, no, przeciwnik stoi daleko od nas. Klikam X i go nie ma. Oczywiście tu jest typ, który nas uczy tego.
You have done well, Viking.
To bodajże, z czego pamiętam, to będzie nasz...
Now go. Crush some Legion skulls.
To będzie ska, ska, Skarina ojciec. Tak mnie, tak mnie się przynajmniej wydaje. Ale no, tu będzie takie fajne miejsce do zakończenia odcinka. Na takiej arenie. Na tym punkcie. Na punkcie wody, o. Tak. Dobra. I pod takim kątem. Dobra, więc tu zakończę odcinek. Takie piętnasto-szesnasto minutówki. Może później będą dłuższe. A więc, znaczy, jeżeli będą... Bo to jest tak, jeżeli bym robił dłuższe odcinki, czyli po pół godziny, byłyby co dwa dni. A jeżeli będą takie krótkie, piętnastominutówki, to powinny się pojawiać codziennie. Bądź może, jeżeli bym miał zapas taki większy, to może nawet i dwa razy dziennie. Tak na burżujsko. A więc dzięki za obejrzenie tego odcinka, komentujcie, subskrybujcie i na razie, bye bye.